Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie, a właściwie dzisiaj napój, dlatego że przygotuję kawę mrożoną z kapką rumu oraz z lodami śmietankowymi. Jestem przekonana, że Wam posmakuje. To wspaniała sprawa na upały. Cudownie schładza, a przy tym, jak to kawa, doenergetyzowuje. Daje fajnego, zimnego kopniaczka energii. A że robi się ją bardzo szybko, to gorąco zachęcam. Przepis i składniki jak zawsze podaję na www.skutecznie.tv i serdecznie tam zapraszam.
Zagotowuję wodę. Do kawiarki wsypuję dwie czubate łyżeczki kawy. Ilość kawy oczywiście według własnych upodobań. No i kawę można zaparzyć także w dowolny, ulubiony sposób. Ja akurat parzę w kawiarce, ale to może być również kawa z ekspresu, czy nawet kawa rozpuszczalna. Kawę zalewam wrzątkiem i parzę pod przykryciem przez jakieś 3 do 5 minut. Kawa się parzy, a ja w tym czasie przygotuję mleko. To będzie kawa mrożona, zatem do szklanki, w której będę ją podawać, wlewam zimne mleko, ale tak nie do pełna, mniej więcej do połowy. Moja szklanka ma pojemność 200 ml, zatem wlałam tutaj 100 ml zimnego mleka. Dolewam teraz 15 ml rumu. I ja już nie słodzę, dlatego że będę dodawała słodkie lody. Dokładnie mieszam. W międzyczasie kawa się już zaparzyła, zatem oddzielam teraz fusy, ściągając tłok na dół. Zostawiam na chwilę, aby ewentualny osad opadł na dno, a sama sięgam z zamrażarki lody oraz łyżkę do nabierania lodów. Kawę dolewam teraz do mleka, do wysokości umożliwiającej nałożenie jeszcze lodów. I podaję. Gotowe. Można przybrać także odrobinką bitej śmietany, przyprószyć cynamonem bądź sproszkowanym kakao czy czekoladą. Ponieważ ja do tej kawy lubię najbardziej lody śmietankowe, to już jej niczym nie przypruszam, nie dodaję także śmietany. Kawa, którą parzymy na początku, powinna być bardzo mocna, taki kawowy ekstrakt, esencja, dlatego że później rozcieńczę ją mleko oraz lody. W mojej wersji ta mrożona kawa jest intensywnie kawowa, o lekkim rumowym posmaku oraz z zimną, śmietankową czapą z wierzchu. Życząc smacznego, idę podać ten schłodzony napój i ochłodzić nieco gości. Mam nadzieję, że zechcecie ją wypróbować i że również Wam posmakuje. Smacznego!